Oscar Wilde jest to nowojorski bar w stylu wiktoriańskim, którym motywem przewodnim jest XIX-wieczny pisarz Oscar Wilde. Znajdziemy tutaj antyki z epoki wiktoriańskiej i rzeźby Oscara Wilda. W środku znajdują się m.in. walizkie żyrandole, francuski kominek z lat 40. XIX wieku, angielski zegar z 1884 roku czy pianola, połączenie pozytywki i pianina, która jest częścią baru. Według mnie całe wnętrze wywiera bardzo duże wrażenie. Odwiedzając je, warto zajrzeć na ich stronę internetową, żeby zobaczyć cały spis antyków, zanim się tam wybierzecie. W środku możemy usiąść przy najdłuższym barze w całym Nowym Jorku o długości 36 metrów, który przebiega przez całą długość budynku. Bar ten został otworzony w 2017 roku na Manhattanie w poddzielnicy Chelsea przy zachodniej 27 ulicy.